Witam, jest jedenastego lipca, późno popołudnie. Dzisiaj zaczynam od koźlarzy. Proszę, jakie ładne. Jeden i drugi. Miałem nie iść, bo się pogoda miała zepsuć, ale nie pada. Stwierdziłem, że zobaczymy, czy coś znajdziemy. Na razie tuż przed wejściem do lasu dwa koźlarze. Idziemy do góry, zobaczymy, czy borowików nie ma. Widzimy się później. Piękny borowik. Proszę zobaczyć. Super. Nie wiem, jaki będzie, czy będzie zdrowy, ale piękny. Raczej nie będzie zdrowy, ale ładnie wygląda. No nic, idziemy dalej. Może coś tu będzie jeszcze. Jak coś znajdę, to się włączę. I kolejny borowiczek. Tym razem usiatkowany. Proszę zobaczyć. Ale sobie wyrósł. O, ale on jest chyba robaczywy. Był tam taki młodziutki. Niestety przez przypadek go wyrwałem. Zdrowy jest, ten nie jest zdrowy. Taki jest trochę o, miękki, nawet go nie biorę. No ten, skoro mi już wypadł, no to już go wezmę. Szkoda go, bo nie widziałem. Podniosłem kamień i wypadł. Zobaczmy tutaj, co tu jest. A, tu jakaś gąska. No nic, patrzymy dalej. No i znowu piękny borowiczek. Proszę, jak sobie ładnie rośnie. Proszę. No, jaki piękny. Twardy. O.
Cudo. W międzyczasie kilka kurek wpadło. No nic, idziemy dalej. Zobaczymy, co będzie. I kolejne borowiczki. Proszę, jakie piękne. Ten taki młodziutki, fajny, twardy. Prawdopodobnie. O, twardziocha. A tutaj ciutkę większy i prawdopodobnie nic z tego nie będzie. Zobaczymy, czy w ogóle jest sens go brać. O, sorry. No widać jakieś dziury na nim. Ech, tego zostawiamy, bo faktycznie jest troszeczkę niepewny. A może gdzieś tu będą inne. No nic, nie widzę. No i tak powoli do górki, do górki i się coś znajduje. Jak na sobotę na godzinę szesnastą nie jest źle. No nic. Szukam dalej, idę tamte obrać. No tym razem młode ceglastopory. Proszę zobaczyć, jaki ładny. Młodziutki. O! Jaki piękny. Młodziutki ceglastopory. Jeden. A tu kawałek kolejny rośnie. Proszę. Drugi. Proszę zobaczyć, jaki ładny ceglastopory. Dwa braciszki. Młode, ale piękne. Dobra, idziemy dalej. Tam na łąki sobie pójdę, może tam trochę kurek nazbieram. Ewentualnie tu w prawo na borowiczki. I kolejny ceglastopory młodziutki. Oj, podobają mi się te młode. O, proszę, jaki piękny. Młodziutki ceglastopory. Dosłownie pięć tam zebrałem. Tamten. O, a co tutaj jest? O kurczę, proszę, proszę. O, niespodzianeczka. Coś mi tu ładnie rośnie. Proszę. Jaki ładny. O, i, i dość twardy. Proszę. Podwójny borowiczek.
No ja nie mogę. Proszę, jaki ładny. Bliźniacy. Nic oczywiście nie piję do jutrzejszych wyborów. Po prostu idziemy, szukamy dalej. Właśnie miałem zamiar wyjść z lasu i proszę, jaki mi się piękny trafił borowiczek. Można było tu jeszcze popatrzeć, ale nie ma po co. Jutro sobie pójdę w całkiem inne miejsce. Przede wszystkim na kurki. Borowiki się kończą, pierwszy wysyp za nami. Myślę, że za dwa trzy tygodnie coś się ponownie pojawi. Jutro będę zbierał kureczki, a tego na razie wyrywamy, bo taki ładny. O, proszę. Może nie będzie zdrowy, może coś się wydłubie na suszenie, ale na dzisiaj to wszystko. Jest godzina siedemnasta. Wracam do domu. Godzinka łażenia wystarczy. Na razie do jutro zrobię kolejny filmik, to połączę oba dwa. Witam serdecznie. Mamy niedzielę, dwunastego lipca, poranek wczesny, dzień wyborów prezydenckich, a ja wybrałem się na grzybki. Szedłem do kolejnego lasu, to samo co poprzednich. Wszędzie drzewa powycinane, ale i tak mimo wszystko grzyby dają radę. Tutaj widzę pierwszego borowika. Tylko przejdę przez te chaszcze. O, proszę, jaki piękny, rośnie sobie. Tutaj jeden. Na samym początku zaczynamy od borowika. Tutaj jest piękny muchomorek. Proszę. Jest świeżo po deszczu, całą noc padało. Mam nadzieję, że coś nazbieram. Widzimy się później, jak wejdę głębiej w las. Na razie patrzy na mnie piękny, zwalony pień. I kolejne borowiczki. Proszę, jeden taki młodziutki, fajny. O, o. Proszę. Proszę, jaki ładny. Na tle tych pięknych drzew, które niestety leżą już na ziemi też. I ten duży. Taki wielki, ale obawiam się, że on jest chociaż twardy.
No zobaczymy. Może coś się z tego da uratować. Proszę, dwa takie duże, ładne. Może coś tu kolejnego będzie. O, jakaś mała, nieduża kureczka. Takie małe. To może będzie później więcej. Dobra, widzimy się później. I mamy kolejnego borowika. Trochę jest obgryziony przez, proszę, jaki ładny, przez ślimaczki, ale wygląda pięknie, twardy. Zauważyłem, że zaczynają już być coraz bardziej zdrowe te borowiki, coraz mniej robaczywe, także coraz więcej się do domu przyniesie. Na razie co prawda rosną pojedynczo, góra dwa, ale mam nadzieję, że jak wejdę głębiej i dalej w las, będzie ich ciutkę więcej. Dobra, widzimy się później. Wśród pięknie wyciętych drzew tym razem trafiły mi się kureczki. Tu jest kilka. Tutaj całe statko. I tu kolejne kurki. No jest ich tam w tej gęstwinie troszkę. Proszę. Sobie ładnie rosną. Więc ja sobie je wytnę i widzimy się później. Kolejne piękne statko kurek. Proszę zobaczyć, jak to ładnie rosną. No. Dobra. Wytniemy je i idziemy dalej.
I kolejny piękny borowiczek. Proszę, jak sobie pięknie rośnie. No niestety te grzybki rosną na razie pojedynczo. Ale to jest świeżutki, młodziutki. Musiał przed chwilą, czyli tej nocy, wyrosnąć. No, przepiękny jest. Popatrzmy dalej. Na razie w międzyczasie trochę kurek nazbierałem. Nie jest źle. Co prawda jest mokro, ale no cóż zrobić, no deszcz padał, to musi być mokro, nie? Tu coś widzę, ale to chyba nie borowiki. To niestety są muchomorki. Piękny las. Przejdę się tutaj, popatrzę. Przynajmniej tutaj nie jest powycinany. No i mam kolejne borowiczki. Tu są dwa. O, proszę, ten był całkiem zdrowy. I tutaj chyba jest kolejny. Zaraz sprawdzimy. Tak, kolejny. Widać, że to są młode. Prawdopodobnie tej nocy wyrosły. O, ale już ślimaki zdążyły je troszeczkę obgryźć. Ale tu plus tego jest taki, że nie ma robali na nich. Rosną sobie zdrowiutkie w tym gęstym lesie. W nocy całą noc padało, to muchy nie latały. Dlatego są grzybki w miarę zdrowe. No, coraz fajniej to wygląda. Tu są trzy, tu jest też kilka. Widzimy się później. I kolejny piękny borowiczek. To jest chyba usiadkowany. Tak. Jest piękny, usiadkowany. Przed chwilą znalazłem również kilka młodych, szlachetnych. Taki drobny zbiór, kilkanaście kurek.
Widzę, że wychodzą młode. To znaczy, że niedługo będzie więcej. Ale niestety dzisiaj już muszę wracać. Dobra, na razie. No tym razem nakręcę, powiedziałem. Piękne, dorodne kureczki rosną. Proszę, jakie ładne. Takie dość duże statko. Proszę zobaczyć. Cyk, jak ładnie rosną kureczki. Tutaj. Tutaj. O, ślisko, uwaga. Powyżej. Jeszcze rosną. I tutaj. Proszę. Kolejne. O, widzę tam powyżej dość dużo. O, jest ich tutaj masa. Kureczek. Tu kolejny statko. Tam widzę następne. Tam powyżej następne. Wyłączam się, bo trzeba je pozbierać te grzybki. Witam serdecznie ponownie. Tym razem borowik usiatkowany. Proszę, jaki ładny. Tu mamy kolejnego. A, ale jest tak zjedzony przez ślimaki, że i nie tylko ślimaki. Dobra, z tego nic nie będzie. Zostawiamy go, niech się tutaj rozsiewa. I tu gdzieś widziałem kolejnego. Jest, jest, jest. Też dość duży. A nawet dwa takie braciszki, proszę. No, braciszkowie. Tam widzę kolejnego. Jeszcze zostawię. Kolejnego usiadka. Proszę.
Borowiczek usiatkowany. Tu jakaś drobna kurka, jedna, druga. No tutaj sobie trochę pochodzę. Bo widzę, że się rzuciły i kureczki, i borowiczki. Tam chyba widzę. Trochę ciemno w lesie, ale to nie szkodzi, żeby grzyby rosły. Idę tamte obrać, widzimy się później. I kolejne piękne okazy borowików. Proszę, jaki piękny. Duży i ładny. Zostawimy go tutaj i popatrzymy na następne. Tu jest kolejny borowiczek. Tutaj kolejny. Dwa takie duże. Przez chwilę nie nagrywałem, bo byłem w trakcie zbierania kurek, których no dość dużo znalazłem. Po prostu nie ma sensu nagrywać, jak co chwilę się kurki po, pojawiają. No. Mamy trzy piękne borowiczki. Do tej pory tak wygląda mój koszyczek. Nawet chodzą tutaj miłośnicy browara. Tu jakaś butelka po piwku. No. Dobrze, obiorę. Mam nadzieję, że coś z tego będzie, bo są dość twarde. I idę dalej. Kolejnego borowiczka, tym razem usiatkowanego, udało mi się namierzyć. Proszę, jaki piękny. Z tamtych trzech tylko jednego się udało uratować. O, jaki piękny. Ruszony przez ślimaki, ale borowiczek ładny. Popatrzmy dalej.
Tutaj kureczka rośnie. Zobaczcie, jaka ładna. Nie ma więcej, nie. No trudno. Postanowiłem, że będę już powoli wychodził z lasu. Jest coraz bardziej mokro, ślisko. Jak to zwykle w moim przypadku bywa, znowu znalazłem borowiki. Te dwa już się nie nadają do niczego oprócz fajnego rozsiania. Natomiast tu piękny borowiczek rośnie. Trochę już napoczęty przez ślimaki. Ale zobaczcie, w takim mchu. Fajny. Zobaczymy, co z tego będzie. Bo z doświadczenia to ostatnio właśnie zauważyłem, jak na początku były zdrowe, tak teraz znowu zaczynają być robaczywe te borowiki. Nic, kieruję się tam na dół na ścieżkę. Jak coś znajdę, to znajdę, jak nie, to zrobię tam krótkie podsumowanie. Do zobaczenia. No i przyszedł czas na krótkie podsumowanie. Niecałe dwie godzinki w lesie. Tyle, kilkanaście borowików. Oczywiście zdrowych, bo było ze trzy razy tyle. No i tak jedna czwarta koszyczka kurek. I tak jeszcze na zakończenie trafiły mi się kureczki tutaj fajnie rosną i piękne poziomeczki. Runo leśne i można spróbować. Czas do domu, dojść do siebie, obrać grzyby i jechać na wybory. Wszystkich pozdrawiam serdecznie. Życzę miłego dnia i do zobaczenia następnym razem.